Zbliżają się walentynki, a ty nie masz pomysłu, jak spędzić ten dzień ze swoją połówką. Zaproś ją na koncert Grzegorza Majzla do klubu Komin Music Cafe w Sosnowcu. Koncert rozpocznie się o godzinie dwudziestej i nasza telewizja ma jedno podwójne zaproszenie dla osoby, która odgadnie zagadkę. Proszę, podaj tytuł utworu nagrania przez Grzegorza Majzla wspólnie z grupą Mozarta i zadzwoń pod numer telefonu pięćset dwa pięćset pięćdziesiąt jeden dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Jeszcze raz serdecznie zapraszamy na koncert do klubu Komin. A teraz jedno z nagrań Grzegorza. Posłuchajmy.
Twoje włosy wiatr w różne strony zagna. Jakie będziesz śniła sny, wiesz, że i kara to są sny, szepty, dotyk, zastygłe łzy. Wiesz, że i kara to są sny, szepty, dotyk. Za rogiem ktoś dopija ostatni piwa łyk. Może szuka szczęścia na dnie. Ostatnia lampka gaśnie, budzi się o kobiecie sen, o kobiecie niknącej we mgle. Wiesz, że i kara to są sny, szepty, dotyk, zastygłe łzy. Wiesz, że i kara to są sny, szepty, dotyk, zastygłe łzy. Wiesz, że i kara to są sny, szepty, dotyk, zastygłe łzy. Wiesz, że i kara to są sny, szepty, dotyk. Słuchajcie głośniej, cała kafe huczy. Świetnie.
Wiesz, że i kara to są sny, szepty, dotyk, zastygłe łzy. Wiesz, że i kara to są sny, szepty, dotyk, zastygłe łzy. Wiesz, że i kara to są sny, szepty, dotyk, zastygłe łzy. Wiesz, że i kara to są sny, szepty, dotyk. Wiesz, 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 wiesz.